Witam serdecznie osoby spod znaku koziorożca. Cześć, Iwi się kłania. To czytanko jest na pracę w miesiącu maju 2022 roku. Także do dzieła, moi drodzy. Jaka jest energia? Jaka jest energia tego miesiąca dla Was? To wieża. To wieża. Zobaczcie, tak wygląda ta karta z bliska. Fajna. Ja bardzo lubię te karty. Pokazują zupełnie w inny sposób sytuacje, jakie właściwie mamy w świecie współczesnym. Zobaczcie, tutaj właśnie ta wieża jest na grząskim podłożu. Tutaj jest nie rzeka, to będzie morze, jezioro, nie wiem, jakaś burza, słuchajcie, i tutaj ręka wychodzi z niej, podaje, to jest pomocna dłoń dla ciebie. Tutaj widzę właśnie nagle coś u ciebie będzie się działo, zmieniało. To są bardzo duże zmiany, nagłe zmiany. To są dla kogoś zmiana pracy, u kogoś innego szkoły, jeszcze u kogoś innego miejsca zamieszkania. Słuchajcie, to ten maj będzie u Was naprawdę bardzo intensywny. No, myślę, że te zmiany bardzo dużo wniosą w Twoje życie. I to bardzo pozytywne zmiany. Tym bardziej, że tutaj widzę Ciebie jako tego maga, który kreuje swoją rzeczywistość. No, będziesz tryskał pomysłowością, kreatywnością, energią życiową. To, co w Tobie tam drzemie, będzie wychodziło z Ciebie, wypływało. Tak jak właśnie u tego mężczyzny, który komponuje muzykę. Ten maj będzie wręcz obfitował w bardzo wiele sytuacji, które po prostu będą Cię zaskakiwały. Twoja intuicja będzie Cię zaskakiwała. Te pomysły, jakie będą przychodziły do Twojej głowy, no, powiedziałabym, że będą pomocne w przyszłości u Ciebie. <laughs> Będą miały jakby wpływ na przyszłość. No, jako w tej karcie sprawiedliwości myślę, że dzięki swojej wytrwałości, co niektórzy przynajmniej z Was otrzymają awans. Bardzo jakby No, będziesz oczekiwał na niego. Nie wiem, pochwalcie się, czy rzeczywiście tak się wydarzyło. Po prostu zostaniesz jakby doceniony i ta twoja kreatywność będzie doceniana. I będziesz nagradzany finansowo. Nie wiem, na co ty czekasz, na jaką nagrodę. Więc to wszystko będzie się u ciebie działo. Ktoś jeszcze, <clears throat> jeżeli jesteś, masz swoją firmę i myślę, że powinieneś czy powinnaś uważać na kontrolę, bo może ktoś twoje dokumenty ze skarbówki na przykład, przyjść kontrola do ciebie. To jest takie małe ostrzeżenie, oczywiście nie do wszystkich. Właśnie ta karta o tym przede wszystkim mówi. To są sprawy urzędowe, więc trzeba na to zwrócić uwagę w miesiącu maju. Dobra, ale zobaczymy konkretnie, o co tutaj chodzi, o jaką historię, co nam pokażą karty. Dlaczego u Koziorożca na miesiąc maj pokazał się mag i sprawiedliwość? No, zobaczymy, o co tutaj chodzi konkretnie dla Was. I sobie przełożymy karty. Zobaczcie, już poszło. <laughs> Nawet dwie. Dobra, dajemy. Słuchajcie, no tutaj idziesz do przodu, nie patrzysz na wszystko, na wszystkich dookoła. Ty po prostu jesteś tak zagłębiony w tym, co tworzysz, że właściwie nic ci nie interesuje dookoła. Tutaj mamy cesarza. Być może coś projektujesz dla szefa i on na jakiś projekt twój czeka. Lub może to być również spółka, tak? A jeszcze zobaczymy, o co tu konkretnie chodzi. <laughs> Masz za dużo za dużo wziąłeś na siebie i nie bardzo wiesz, <clears throat> czy zdążysz z tym projektem. Masz tyle pomysłów w głowie, ale nie wiesz, czy z terminem się wyrobisz. <laughs> Dobrze. Tutaj jest... No proszę, pustelnik. To jest ktoś, kto ma bardzo dużą mądrość życiową w sobie. Jest to bardzo mądry człowiek. To jest ktoś, kto pomaga innym. Być może poprosisz kogoś takiego o pomoc. Tutaj w trójce buław, myślę, że oczekujesz na swoje rezultaty. Ta karta mówi, że bardzo dużo jakbyś miał do zrobienia. Właśnie tutaj te karty się pokrywają. Zbyt dużo rzeczy, <laughs> pomysłów. Nie bardzo wiesz, czy z wszystkim zdążysz. To, co wcześniej powiedziałam. Nie jesteś gotów jakby na to, żeby świat ujrzał to wszystko, co tworzysz, więc potrzebujesz jeszcze trochę czasu na to. <laughs> W samotności coś projektujesz, coś robisz. Tutaj czekasz na efekt swojej pracy, tego, co już oddałeś, tym, co się już pochwaliłeś. I tu przyjdzie sprawiedliwość, tutaj przyjdzie ocena tego, co zrobiłeś. Czy zrobiłaś? Pamiętajcie, że sobie energię należy odwracać. Ok? A teraz jaka jest rada? Zobaczcie, śmierć mówi o zmianach, o nagłych zmianach, do których musisz się jakby przygotować. Nie tyle przygotować, bo na takie zmiany nagłe nikt nie jest gotowy, prawda? Myślę, że przyjdą zmiany na lepsze. Myślę, że takie właśnie będą u Ciebie. Nagłe zmiany. O tym mówi właśnie też wieża, tak? Także Ty w zasadzie nie masz innego wyjścia, jak się dostosować. Bo śmierć mówi o końcu jakiegoś cyklu w życiu, a żeby rozpoczął się nowy, musi to tak właśnie się zadziać, czyli coś kończy się, by mogło coś zaistnieć nowego. Więc tutaj właśnie w tym maju będzie u Was właśnie coś, taka sytuacja u Was zaistnieje. Tutaj jeżeli jesteś w jakiejś firmie, ulepszasz coś, coś tworzysz nowego. Jeżeli coś starego nie służyło, jakiś tam sposób myślenia nawet stary, tutaj będziesz to zmieniał, czy będziesz zmieniała. U każdego coś innego znaczą takie karty.
<laughs> Zobaczcie, wyszły mi trzy, więc ja je od razu nie będę ich czytała osobno, bo chyba ten film by trwał i trwał. Poprawa zdrowia w miesiącu maju, co spowoduje na pewno to, że będziesz mógł, czy będziesz mogła skupić się na pracy. Przebaczenie. Cokolwiek to nie znaczy, to będzie coś wspaniałego, dobrego. I ta właśnie śmierć mówi, że po tym przebaczeniu nastąpi nowy etap w Twoim życiu. O cokolwiek to nie znaczy, jeżeli się wcześniej pokłóciłeś, czy pokłóciłaś w pracy, nie wiem, z jakimś szefem rzeczywiście, czy z jakimś współpracownikiem, przyjdzie czas na rozmowę i dogadanie się. Jeżeli coś Ci nie będzie wychodziło w pracy, poproś innych o wsparcie. Właśnie ta wieża mówi o pomocy. Tutaj masz w ogóle opiekę sił wyższych. W zasadzie Twoja intuicja będzie Ci pomagała w decyzjach. Więc drogi koziorożcu, nie bój się ryzykować, nie bój się podejmować nowych decyzji. Myślę, że wiesz właściwie, co robić, bo wszystkie odpowiedzi są w Tobie. Afirmacja na miesiąc maj dla Ciebie, koziorożcu, na maj w pracy. Zobaczymy, jaka karta przyjdzie do Ciebie. Ps. Priorytety. Uświadom sobie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Proszę, taka karta przyszła do Ciebie na koniec tego czytania. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogłam. A tymczasem będę się żegnać. Dziękuję, że jesteście ze mną. Bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!